Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z scenariuszów. He, he. I co, i co, i co, i co, i co, i co, i co? Scenariuszów, trzeci odcineczek z scenariusza, że nazwy nie pamiętam, ale będzie ciężko, ponieważ, czekajcie, zaraz wam powiem, Władcy Wojny. Spoko. Ponieważ będzie ciężko, ponieważ nasi wrogowie mogą przejść do nas z tej strony i z tej. Chciałbym sobie w sumie, też patrzę, tu jest garnizon. Czy by tak ogarnąć garnizon, żeby nam jakieś głupie śmiecie tam nie przychodziły. Mamy co prawda drugą bohaterkę, to ona tu będzie mogła tak naprawdę wszystko straszyć tych głupich wrogów. Także no nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, z której strony na nas będą najczęściej nachodzić. Ten nie będzie ciężkie do ogarnięcia, ale już kiedyś na tej mapie grałem. A nawet już ją parę razy próbowałem nagrywać, ale coś nie wyszło, nie pamiętam co. Generalnie mnie chyba przeciwnicy bardzo denerwowali, bo z dwóch stron, a ja nie miałem portalu, więc nie mogłem sobie tak po prostu frywolnie biegać i podbijać. Aha, czyli ty. O, tutaj jeszcze możemy zajechać, podbić. Kopalenki zawsze się przydadzą, tak? Gryfy pięknie kupione, wszystko. Dobra, wykupiliśmy wszystko w tym zameczku. Można klasztor ulepszyć jeszcze na przykład. Ulepszymy? Tak, ulepszymy. Jakiego tam mamy bohatera? Edric. Edric jest spoko. Ferytus najwięcej znalezionych artefaktów. Nie mam ich chyba dużo. Znalezionych. Chyba odebranych tym wrogom. <laughs> Kuźwa. Ale nie, nie chcę cię tak ludzie biegać za tobą. O, demony może się przyłączą, może ich jest dużo. Ta jasne. Podejdź tu, zobaczysz, Caitlyn, co tam jest. Pojedziesz na takie zwiady pseudo. Szranki ulepszmy, to później archanioły będą spoczko. Będzie spoczko armia. Co do armii z fortecy, nie mam pojęcia. O, tam sobie walczą między sobą. To mógłbym to wykorzystać i po prostu na nich najechać. O, tam widzę bardzo fajny artefakt. But przyspieszenia. Jasne, biorę za tyle kasy. Już chcę zapłacić dla gdy nagle orientujesz się, że nie masz wystarczająco 10 zł, ale problem tu ze złośnie małą nóżką poznać i zignorować. Co? Złota oraz 3 sztuki zasobu kryształy. Aha! Aha! Okej, 3 kryształy. To trochę drogo, aczkolwiek tak sobie to kupię. Dlatego tutaj przehandluję, bo nie będę tu chciał tracić czasu. No to kamień, to tam wiecie, mam tyle kopalni kamienia, że tak, biorę, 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 biorę. O, pięknie. A, podstawa magia wody, spoczko. O, serio. Dobra. Dobra, dobra, spokojnie. Spokojnie, widzowie. Magazyn za sobą jest ok. Dobrze, mamy wszystko wyrekrutowane. Czy w fortecy coś będziemy kupować? Ratusz jest. Ściana wiedzy na przykład. Nie wiem po co sobie. Mogę zaoszczędzić kasiorkę i tego nie kupować, ale okej, niech będzie.
Okej, podjedźmy tutaj. O, pięknie, tu jest dużo tych rzeczy. I ten artefakt jest bodajże dobry, bo daje wiedzy chyba tak dużo i mocy? Nie mam pojęcia szczerze. O, hełm morskiego, wilka morskiego. Aha, nie, zwiększa zasięg okręgu bohatera pozwala mu niższy okręty oraz chroni przed wirami. O, spoko, spoko. Ale na tą mapę nie jest spoko, tak szczerze. Bo tu nawet pływać chyba nie trzeba. No dobra, podjedziemy sobie tutaj, zdobędziemy tutaj tą kasiorkę czy coś. O, nawet nie podbite. To śmieszne. A to podbite. Dobra, to wracamy generalnie, bo boję się tu Caitlyn jeździć. Ulepszone koszary na przykład. Czemu nie? Ulepszmy, no i tyle w sumie. Dobra, tydzień jaszczurki, spoczko. Generalnie nikt do nas nie wychodzi, to jest całkiem, całkiem okej. Można to wykorzystać szybko w miarę. Dobrze, więc... Przyspieszymy wszystkich? Myślę, że tak. Czyż to był błąd? O, ale dużo, to już jest jakaś sensowny damage tutaj robi nasze wojsko. No, gorgony są fenomenalne tutaj. No i dobij. To anioły by przydało się troszeczkę podboostować, żeby to już miało jakiś sens. Podjedźmy sobie tutaj. Myślę, że zaczniemy coś wojować tutaj. Co nieco. Dobra, Caitlyn. Caitlyn, moja droga. Jedziesz po wojsko. I będziesz z drugiej strony forsować po prostu. Myślę, że to jest dobry pomysł. Ona będzie miała tu sensowniejsze wojsko nawet niż nasza Adela już powoli. Myślę, że już tu i raszujesz w stronę zamku. Podbij to na przykład. W którą stronę jest zamek? W tą. No to myślę, że tak. Zastanawiam się nad wojskiem z fortecy, czy jakby... O, tu jeszcze nie było. Czy jakby jakoś umiejętnie ją połączyć z magami na przykład i z tytanami. Nie wiem, może trochę za dużo łuczników już było, więc pod tym względem się bardzo zastanawiam. O, niebieski także idzie do niego, to spoko. To będzie generalnie dwóch armii. Ja sobie tu stanę, bo zobaczę, co oni zrobią. O, tu już był ktoś. Chciałem podbić jeszcze te całe krypty. Krypty gejów. Kryptogej. Żeby zdobyć jakiegoś golda, ale myślę, że nie będzie potrzebne. Dobra, gildia magów. Forteco, Forteco moja droga. Świątynia obłoków. 5000 tylko? Co? Nie rozumiem tego, ale to kupię. A ile ulepszenie? 25 tysięcy. <laughs> Okej. Aha, Adela. Dobra, podbij to na przykład, bo możesz. Stań tu, bo zablokujesz ich. Chyba? Nie, i tak mogą... No właśnie, tam ukaz wyjść. <laughs> Co ty zrobiłeś, stary? Czy my sobie... Tak, podbijemy, myślę go. Żeby nam się już tu nie pałętał. Przyspieszenie generalnie na wszystkich. Pięknie. Czy mi starczy many w ogóle? Ty waitujesz, bo ty jesteś za słaby.
W razie czego, gdyby ten łucznik... Ja myślę, że spokojnie możesz na te... Aj, troszeczkę to... Ty połejtujesz, ty połejtujesz, ty połejtujesz. Strzel w tych łuczników. Dobra, łucznicy już nie grają. Oj, tymi gryfami. No, ach, te gryfy. Ach, te gryfy. Ach, te gryfy, biedne gryfy. Dobra, teraz będzie one turn OTK po prostu chyba. Ach, jednak nie. W następnej turze będzie OTK. Myślę, że spokojnie. A, serio, stary. Serio, stary. Dobra, 53 many, nie raszujmy tak bardzo. Ty już nie grasz. Weź zaatakuj tego na przykład. Kuchni, tak. O, pięknie. Poskładany. Czym my atakujemy? A to możesz atakować, tak. <clears throat> No, no, no. No dobicie to w końcu. No, trochę strat narobiliśmy sobie. I szczerze, łucznictwo? Okej. Okay. Szczerze, przed tą nekropolią boję się szczerze, ale zabijmy mutanta chociaż, czy jak on się tam nazywa. Przyspieszamy? Myślę, że tak. Mistycyzm nam coś pomaga nieco. Wait. Gówniaka mu zabiliśmy. Ty postarasz się, to dasz radę, a nie dałeś rady. Ale zestrzel go pięknie. Dobrze. Czy atakujemy? To jest tak, to jest chyba zamek. Grupa, horda, no wataha to tam. Mniejsza, mnóstwo, mnóstwo, mało. Zapiszemy sobie to. Zapisz. O, hehe. Caitlyn. Podjedź sobie pod to, na przykład. Nie byłaś tu, to sobie podjedź. Zboostujmy ją jako bohaterkę, żeby miała jak to ten. No dobra. Jolo. Mogę zapisać teraz, bo teraz i tak będę musiał Caitlyn powtórzyć. O. No nie powiem, nie jest za ciekawie. <clears throat> Aczkolwiek te gorgony mi tu naprawdę boostują. Dobra, powaitujemy. Strzelaj w tego gówniaka, bo on nam tutaj napsuje nieźle. Strzelaj, strzelaj w gówniaka. Dobra, wychodzisz, to dobrze. Gorgony się pobawią. No niestety. No, posoliłeś nam gorgonę. O, zdejmij kontratak. Chociaż tak tyle zróbmy. O, w ciebie. Nie widzę powodu, żebym w ciebie nie atakował. Ty jesteś lepsza niż to jak na razie.
Lećmy tak. A, ty zawsze... A nie, ty nie kontratakujesz zawsze. Zablokuj tamtego, żeby on nie mógł tam uciec. Dobrze, i tak zaczynamy. Zaatakuj od środka. Też myślę, że tak. Strzelaj w wąpierza. W tego. Dasz radę? No, starzy ludzie. Dobra, dobij go. Wieżyczki ma strasznie silne. Dobra, przynajmniej z wieżyczki zbierze... O, pikinier to. Pikinier już dawno stracił wartość bojową. Przyspieszenie działa jeszcze? Działa. Błogosławieństwo na przykład? Nie. Co na przykład możemy walnąć go? Piorunęłem. O, to już jest coś. Teraz przebijesz się? Tak. Strzelaj w niego. Ty generalnie poczekaj, aż gryf na przykład sobie wleci o tu. To co ma innego zrobić? Ty sobie wejdź tu. Strzelaj w naszego lisza. Tam licza. W tego to wiesz. Oj, on zebrał baty. Pięknie, Gorgona już wlatuje. No i po sprawie, tak naprawdę dużo utraciliśmy podstawowych jednostek bojowych. Myślę, że tego walnij, szczerze, walnij. Po sprawie, tak? Nie. Oh my god, serio. Jeszcze dostanę wieżyczkami. O, mnichy, wybaczcie. Mnisi. Mnichy. A, co ja zrobiłem? Dobra, strzałem go. Dobra, pięknie. Ajajajajaj. Okej, ja tu postoję. Fala śmierci, super. <clears throat> Waleska czy ty? Waleska. Dasz nam trochę tych w sumie. Po co ci inni? Chociaż choć możemy ci dać na przykład, jest tu coś, jakaś jednostka? Nie. Dobra, to jedź tymi, poprzejmujesz nam. A, tu już mamy przejmowane. To możesz sobie podjechać tu. Forteca, forteca, forteca. Tu coś jest, ale aczkolwiek zostawimy to tu, co tu jest. Ja myślę, że zostawimy tak. Ty musisz szybko gnać, Caitlyn. Adele myślę, że sobie weźmie wojsko, co nieco wojska z... No serio. Co nieco wojska z nekropolii. Pomimo tego, że będą niskie morale. <clears throat> Okej, fioletowy. Spoko, szybko, Caitlyn. Ty nam ulepszasz.
O, generalnie zostawmy to wojsko. No zostawmy, no później usuniemy w razie czego. Zostawmy w razie jakiegoś ataku. Może damy jakiemuś kolesiowi to wojsko. Ono nie jest jakieś głupie, szczerze. Ono jest szybkie i na jakieś podstawowe jakieś jakieś tygodniówki, na przykład takiej harmy to może zabić. I myślę, że pojedziesz na drugi. Zobaczmy, co tu mamy. Mnóstwo troglodytów, no to nie jest jakieś zagrażające dla nas. Waleska. Ty koleżanko, o, tu dużo do wojowania mamy. Zostawmy tak, jak to jest. Powoli z wojska z fortecy będziemy mogli sobie że tak powiem, porekrutować. A to nie są jakieś takie całe głupie, wcale nie są głupimi wojskami. Jak coś tu mi się jakiś komputer pojawił. Tu na pewno. No ta harma to ona jest taka słaba. Czy tu coś możemy kupić? Na przykład smoczą kryptę, to nie jest głupi pomysł. Pomimo niskich morali. No to jest trochę głupie jednak. Tak myślę. Dobra, ty biegniesz. Ty nie jesteś aż taką słabą bohaterką, żeby... Dobra. No, pokradnij... Aha, golemy, no super. Golomy bojowe jednostki. O, fu. Myślę, że tak. Smoki zawsze są spoko. Coś jeszcze liczę na przykład, żeby coś tu było, tak? Bo... Zacznij po... Zwojuj Iwora na przykład. Iwor nie jest jakiś mocny. Boję się tych morali, ale... <clears throat> Dobra, anioł się rusza. Przyspieszmy to wojsko, żeby było jakieś sensowne. Anioł myślę, że spokojnie na takiego gnojka. O, tego myślę. Dobra. Aj, zamiłem. Dobra, podejdź jak najbliżej. Na przykład tego. Na przykład tego. Dobra, uciekł. A, myślę, że kontrataki by go same już zabiły. A, podjedź tu. Okej. Dobrze. Ty, koleżanko, generalnie idziesz prosto na zameczek. Rasz pełną parą. Podjedź sobie pod expy. Ale dowodzenie to spoko. <clears throat> Adele. No ma mało czarów, więc to nie jest aż takie głupie. A na przykład tak, zwojuj go. Liczę na jakieś przyłączenie się jakiejś bojowej jednostki. <laughs> Szczerze, w głębi duszy. <laughs> Czy to wojsko jest jakieś sensowne? Jest, to może już kupmy. O, to jest całkiem spoko bohater. Jak na to wojsko. Pięknie wiedza. Muszę nie zapomnieć nim kupić. O, dobra, szkoda. Muszę, o właśnie, księga zaklęć. Sprzedajmy się już trochę.
Tak szczerze. Siarki mamy w cholerę. No dobra, kup tą księgę zaklęć. No dobra, to jest sensowne wojsko. Jeszcze się sprzedajmy, bo chyba możemy, tak, z kociołków na przykład. Zróbmy tak, ulepszymy warsztat. Czy uda nam się ulepszyć ich? Tak, uda się nam, dobra, spoko. Zostawmy to wojsko tu, nie chcę jakoś zbytnio usuwać. Ustawmy to też sensowniej. Na przykład golemy tu, takie coś, czy takie coś? Może być. Sensownie. Podjedziemy na tą stronę, bo tutaj będziemy mieć, myślę, więcej problemu niż tutaj Caitlyn. Bo Caitlyn ma jakieś wojsko fioletowe, przegrywa, spoczko. Nagrywam 16 minut, to jeszcze mogę ponagrywać. <laughs> Co? Centaur, kurde. Jeśli... Po co komputerowi tak szczerze wiedzieć, ile mamy wojska? Znaczy, chyba potrzebne jest to, ale na przykład jeśli gracie, jeśli jesteście wy, to chcecie sobie sprawdzić, ile ma wojska, to to jeszcze rozumiem, ale co tu się dzieje? Zabijmy, zanim on wstąpi do tego. Boli mnie to, że ona nie ma masowego, że tak powiem. Masz cokolwiek masowe? Nie. Dobra, zestrzel to nam chociaż. Liczę na morale, tak szczerze. Ty strzelasz do siebie. Obijmy. <laughs> Śmieszy mnie wygląd biegającego enta, czy tak enta. Myślę, że spokojnie możesz walić, masz podwójne obrażenia. No dobra, dobra, dobra. No już spokojnie, spokojnie. O nie, krasnolud, no obili nam tych zbrojnych, ale zawsze możemy zastąpić jakimś wojskiem z innych zamków, tych zbrojnych na przykład. Myślę, że podjedziesz sobie tak. Chociaż te centaury. Zabicie tych centaurów nie byłoby głupie, ale o, tak, zrobisz. O, myślę, że tak. Chociaż to by może było. O, dobra. Czy to nie było aż takie głupie? Myślę, że tak. Czy jest tu jakieś przyspieszenie sensowne? Na przykład podjedź tak. Co innego możesz zrobić? Podjedź tak, podlecz znaczy się. Chociaż tego powinien bić. No dobra, dobra, dobra. Bij, bij drzewca, czy tam enta, jak to woli. Czy to jest ulepszenie, nie? Ent. Ale że to jest podstawowa. No dobra, on już zginął. I wiedź. Pięknie poskładany. No trochę strat sobie narobiłem, ale jest najgorzej. Magia powietrza, spoko, inteligencja, mądrość, okej, fajne umiejętności. <laughs> No. To dobrze, że nie walczyliśmy z tym w zamku. Dobrze, że zdążyliśmy dopaść. O, hu, hu, hu. No, Rin, myślę, że tak. Że myślę, że tym wojskiem sensownym będziesz tu biegał. Ty przejmuj cały czas. Siarka, siarki mam dużo. Okej. O, coś się tam wyrekrutował. Nie ma tego dużo, na szczęście. Tylko jest jeden nasz priorytet. Będziemy kończyć po tej walce odcineczek. Priorytetem jest przedostać się przez te mury. A reszta to już pójdzie, myślę, luźno. Czy ty masz, nawet nie masz łucznika? Myślę, że on będzie wychodził, tak szczerze. Jeśli nie będzie wychodził, to go, no, obijemy. Albo poczekamy jeszcze z tym strzałem. Pomimo groźby morali. A zestrzel to coś, bo to jest całkiem mocne. Centaury? O, zabij centaury, bo ty i tak już jesteś słaby w tym wojsku. Walnij? Pikinierzy, znaczy halbarnicy są całkiem okej. Walnij na przykład tego. Zdejmij kontratak, żeby inne wojska nie zostały oślepione. Dobij ich na przykład. Ty na przykład podjedź tak. Będziesz się przedzierać nam przez mury. No, myślę, że śmiało możesz wlatywać. <clears throat> Dobra, teraz myślę, że już to sfiniszujemy. Fu, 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 fu. O, walnij błyskawicą na przykład. Walnij tym. Oh my god. Ja mam ukrytą nadzieję, że to samymi łucznikami damy radę. Teraz spróbuj tego golema zabić. Jeśli ten golem tu przeżyje, to ja się... <laughs> Rany boskie. Błagam, zabij się. O! Zrobił na miejsce, dziękuję ci, mądry przeciwniku. Defend. Dobra, i tak musimy to zrobić, nie? A lipa, szczerze. O, dobra, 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 dobra. Jest dobrze. Nie strzeliło się tu nic, nic. Pięknie. Mniejszymi stratami na szczęście. Łucznictwo jest ok. Mistrz mądrości, spoko. Zobaczmy, co tu mamy. O, wy jesteście lepsi niż na pewno niż zbrojni. Chyba tak. Zróbmy tak na przykład. A pięknie, pięknie, pięknie. Jakieś umiejętności. Ty sobie tu przeczekaj, Caitlyn. Zróbmy tak. Troszeczkę zlamiłem. Korbak. Tak, znajdowanie drogi jest całkiem, całkiem. Nie jest głupie na pewno. O, zróbmy tak. Caitlyn. Zamienimy się bohaterami.
O, usuń sobie gnola. Szybkość 6, 4. No, usuń sobie gnola, będziesz szybszy. I przejmujesz nam te rzeczy. Pozwiedzasz troszeczkę, tak. Adele, Adele, Adele. Myślę, że podjedziesz pod kuszników, może się przyłączą, tak? Niestety się nie przyłączyli. Może elfy się przyłączą, chociaż to, że to wojsko będzie takie mieszane. 43. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. 43 w zamian za 6 liszy? Nie, 19 tych. Myślę, że tak. Podjedź tu pod kasiorkę. Orin. Biegnij, Orin. Przydałoby się dowodzenie naszej Adela. Dobra, podjedź pod świątynię na przykład, czy jakkolwiek się to tam nazywa. No i pięknie ogarniamy ten teren. Nic nie kupujemy, bo nie mamy za dużo. Podstawowe finanse, ty możesz mieć finanse, jesteś bohaterką taką się na finanse. No tak, zaatakuj go strażników. Atakuj tego na przykład, tego. O nie! Oj, zabił nam jednego. Wait. Dzium. Niestety zabił nam jednego. <laughs> Taka prosta walka, nie? Dobrze. Aha, mówiłem, że po tej walce będziemy kończyć, także myślę, że spokojnie możemy się zakończyć odcineczek. A jeszcze dokończę swoje ruchy. A ty jednak tu nie byłeś przydatny. To stary... Żeby było szybciej, to podejść tak. Zabierz golemy. Korbak. Dokończ ruchy i pozbierajmy. Dobrze, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa, pa. Widzimy się w kolejnym odcineczku, także cześć!